Netto. Najdroższy dyskont w Uzbekistanie. Zapraszam. Karma dla kota Kitekat. Jest to smaku padliny i jest to nowość w Netto. Nie testowano jej na psach. Radzimy nie jeść, to konsekwencje mogą być poważne. Wszystkie koty lubią to jeść, a zwłaszcza rude. Cena to skromniutkie dziewiętnaście euro. Piwo pięciolitrowe marki Żywiec. Proszę nie sugerować się zawartością butelki, tam jest piwo. Polecane przez bezdomnych i uchodźców z Syrii. Zawiera czterdzieści pięć procent ropy naftowej i pięćdziesiąt pięć procent chmielu z Chin. Ciekawostka z dupy, rekord wypicia tego pięciolitrowego piwa to jedna butelka i osiem dziesiątych drugiej i zrobił to Menel z Rosji. Serdecznie gratulujemy. Zawartość zarośnięta. Cena to dwa tysiące jeden kunów. Sweter imienia Krzysztofa Kononowicza. Wykonanie bardzo dobre z Imperium Mongolskiego. Bardzo swędzi, bo ktoś jakieś badziewie wsadził. Nie pasuje do nikogo, nawet Konona. Produkt bardzo popularny w całej Europie. Rękawy są rozprute. Polecane przez imperialistę z Białegostoku i Karola Krawczyka. Jeśli założysz go, to znikniesz na zawsze zgodnie z mottem nie będzie niczego. Cena dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem randów. Chipsy firmy Crunchips. Są dostępne w trzech smakach, piwa, pieczonych twoich żeberek i kału. Są wykonane z zjebanej jakości ziemniaków. Zawiera mnóstwo oleju opałowego, orzechów arachidowych, miodu, mleka i węgla. Dużo droższe są od gejsów. Dodatkowo Pringles dla dzieci, jeśli kupisz pięćdziesiąt paczek tego. Paczka stupięćdziesięciogramowa, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent to powietrze. Łatwe do otwarcia, ale wszystkie chipsy polecą daleko. O, o, o. Cena cztery riale omańskie. Płyta radia R M F F M. Nabraliście się na ten tytuł i gratulujemy. W środku są dyskietki, nie płyty. Nie pasują do odtwarzaczy. Zawierają pourywane piosenki disco polo i techno, a dwie nie działają. Jakość porównywalna z dźwiękiem wody w muszli klozetowej. Są to utwory z dwa tysiące ósmego roku. Nie da się wyjąć dyskietek z okładki. Kupiliśmy tego pierdyliard na targu rok temu, bo były tańsze niż płyty Godlewskich czy Friza. Przeceniliśmy płytę z czterech złotych na trzy euro i dziewięćdziesiąt dziewięć eurocentów. Zapraszamy do Netto i tęsknimy za Tesco.